Po ponad tygodniu sojusz pięciu rodów był gotowy, by znów ruszyć na samotną górę. Z dobrą taktyką, wyszkoleniem, liczebnością, wsparciem magicznym i w końcu odpowiednim rynsztunkiem. Choć wprawdzie nie dla wszystkich wojsk sojuszu, ale w dostatecznej ilości, by zadać smokowi ranę. Przynajmniej w założeniu. Po dotarciu na samotną górę już prawie dwa tygodnie po wzbogaceniu sprawy o Warsteinów, sojusz był gotów przypuścić kolejny atak na smoka. Tym razem nie spał, ale też nie był w groźnej postawie dla mieszkańców regionu. Szturm rozpoczął się nieco później. Smok, standardowo już, objął defensywną postawę. I zanim najlepsi wojacy Sudesterów, Marbrissów i Rutryjczyków zadali pierwszy cios bestii, magowie Zagn skierowali swoje zaklęcia w zmysły smoka, w efekcie dezorientując go na ułamek chwili. Ten ułamek chwili wystarczył. Bronie tnące, kłujące czy też obuchowe od Warsteinów faktycznie były w stanie zranić smoka. Od przyjętych ran potwór zaryczał tak głośno, że skały wokół zadrżały. W przypływie bólu bestia przestała się hamować. Wojacy sojuszu byli odrzucani przez smoka na dalekie odległości. Od uderzenia łap i skrzydeł łamały się kości, a smagnięcia ogonem przecinały pancerz razem ze skórą. Widok rozwścieczonego smoka złamał hart ducha części wojowników, jednak rozkazy mówiły o kontynuowaniu ataku. Straty w sojuszu rosły, ale z nimi rosły również rany zadawane smokowi. Po kilkugodzinnej potyczce smok rozłożył skrzydła i wzbił się w powietrze. Będąc poza zasięgiem strzał, zawołał do wszystkich osób w znanym im języku. Powiedział im tylko:
Nic nie wiecie.
po czym odleciał czym prędzej w kierunku południowego zachodu. Gdy tylko trzepot wielkich skrzydeł ucichł razem z oddalającym się smokiem, wiwaty wybuchły pośród żołnierzy. W końcu było co świętować. Udało im się przegnać smoka. Sudesterowie i Marbrissa zaproponowali świętowanie z tego powodu. Berserkowie Ruthra byli bardziej niż chętni, by zostać na ucztowanie. Sami zaproponowali, żeby zaprosić Warsteinów do wspólnej biesiady. Magowie Zagn nie zabraniali nikomu świętowania. Natomiast nie byli pewni, czy warto było świętować aż tak hucznie. Cassius Zagn zastanawiał się, co kryło się za słowami smoka i co przyniosą kolejne dni.
Berserkerowie Ruthra dotrzymali swojej obietnicy i wysłali posłańców, by zaprosić Bernarda Warsteina i jego przybocznych na świętowanie zwycięstwa. Gdy ci dotarli do miejsca bytności rodziny Warstein, zauważyli chorągiew, której jeszcze nie widzieli. Herb dominował w kolorach brązu i czerwieni, a wierzchowce były opancerzone. Ruthryjczycy zostali przyjęci na salę Bernarda Warstein. Jednak tam znaleźli również osoby ubrane w barwy podobne do tych, które widzieli na chorągwiach. Wśród nich kobieta o długich brązowych włosach, odważnym spojrzeniu i dumnej postawie. Bernard Warstein wyjaśnił berserkerom, że gości u siebie liderkę domu ich południowych sąsiadów, Nawidę Hansul. Po przedstawieniu się z honorami, Ruthryjczycy przedstawili powód swojego przybycia. Zaproszenie od sojuszu na świętowanie. Wszakże udało się przegonić smoka. Na te wieści liderka domu Hansul ścięła spojrzeniem po wszystkich berserkerach, a w tym czasie Bernard Warstein, czując powagę sytuacji, odsunął się dwa kroki w tył. Nawida wytłumaczyła berserkerom, już w mniej przyjaznym tonie, dlaczego pojawiła się u Warsteinów. Mianowicie na szczytach gór niebiańskich kłów pojawiła się wielka skrzydlata bestia, która sama swoją obecnością przepłoszyła hodowlane zwierzęta, a także hodowców i farmerów. I teraz dowiaduje się o istnieniu jakiegoś sojuszu, który miał do tego doprowadzić. Bernard Warstein czym prędzej zaproponował posłańcom Ruthra, żeby zebrać spotkanie przywódców w jego salach, wyjaśnić całą sprawę i przemyśleć co dalej. Jakiś czas później posłańcy wrócili do sojuszu, przekazując wieści o wezwaniu ich do Warsteinów, o czekającej tam Lady Hansul oraz fakt, że smok teraz osiedlił się w górach niebiańskich kłów. Magowie Zagn oraz arystokracja Marbrissa nalegali, żeby przerwać biesiadę i czym prędzej ruszyć do Warsteinów. Tak też się stało na następny dzień. Po raz kolejny doszło do spotkania sojuszu w salach głównego domu rodziny Warstein, ale tym razem z dodatkiem Hansulów z zachodniej strony gór. Po zapoznaniu się wszystkich ze wschodniej części gór z Nawidą Hansul, Cassius Zagn pośpieszył z wyjaśnieniami, co zaszło na przestrzeni ostatnich tygodni. Wyjaśnił, że pojawił się smok na samotnej górze między terenami Marbrissów i Sudesterów i wspólnymi siłami kilkukrotnie chcieli go pokonać, a przynajmniej spróbować przegonić. Dopiero z liczebnością Ruthryjczyków i wyposażeniem od Warsteinów udało się tego dokonać.
Zanim Nawida zdążyła się unieść, Cassius Zagn dodał, że smok zanim odleciał miał powiedzieć, że wy nic nie wiecie. Oraz fakt, że dopiero po ostatnim ataku smok był agresywny do wojsk sojuszu. Lady Hansul wstrzymała się z czymkolwiek, co chciała powiedzieć. Po zastanowieniu się stwierdziła, to był wasz problem, ale nagle stał się naszym problemem. Zgodziła się dołączyć do sprawy ze swoją kawalerią, jeżeli sojusz zaangażuje w sprawę klan Torelli, zważywszy na efektywność ich traperów i łowczych. Na te informacje zarówno Filar Marbrissa oraz Eric Sudester widocznie się wzdrygnęli. Co prawda Torelli to bezpośrednio sąsiedzi Sudesterów, jednak Marbrissom w swoich swawolach też zdarzało się zawędrować aż tak daleko, by ich spotkać. Klan Torelli słynie ze swoich pułapek i zasadzek. Świetnie potrafią wykorzystać efekt zaskoczenia i wykorzystać go najlepiej jak się tylko da. Dlatego jest taka zasada, by do torelskich lasów nie wchodzić. Po dyskusjach i namowach Filar Marbrissa wystąpił bezpośrednio do Erika Sudestera, by wyruszyć do głowy Torellich razem, osobiście. Ten akt zaskoczył lidera Sudesterów. Ale po chwili ciszy i rosnącej atmosfery Sudester podał rękę Marbrissie, zgadzając się na pomysł arystokraty. Sojusz sporządził odpowiednie pismo. Po tym orszak składający się z drobnych wojsk Marbrissów i Sudesterów ruszył naokoło od wschodniej strony gór do terenów lasów Torelli. Wędrówka z północy gór na południe Podgórza zajęła orszakowi wnet tydzień nieustannej wędrówki. Aż w końcu dotarli do granic regionu, którego tak się obawiali. Torelskie lasy. Zanim weszli w gęstwinę drzew, Erik Sudester powiedział z lekkim uśmiechem Pilarowi Marbrissie, że całkiem ciekawie miało się go za sojusznika. Na co arystokrata miał mu odrzec, że szkoda by było, jeśli skończy się to w tych lasach. Po czym dwójka liderów razem z garstką ich przebocznych weszli w las. Po mniej więcej godzinie kroczenia przez gęstwiny grupa natrafiła na pierwszą pułapkę. To jednak wywołało spory hałas, a z tym narodziła się gotowość. Jednak zanim zdążyli się zorientować, już byli otoczeni przez łowców. Groty strzał i bełtów były wycelowane w przybyszy, tylko czekały na jakikolwiek nieodpowiedni ruch. Filar Marbrissa zaczął krzyczeć, że są posłańcami sojuszu z północy i pragną zobaczyć się z głową klanu Torelli. Na szczęście arystokraty, jeden z przywódców rozpoznał w Pilarze i Eryku przywódców północnych klanów, więc łowczy postanowili rozbroić przybyszy i przyprowadzić ich do lidera. Miało to się stać po oddaniu broni i założeniu opasek na oczy, co bardzo nie spodobało się Sudesterowi, ale w tym wypadku musiał schować dumę w kieszeń.
Liderzy odzyskali wzrok po kilku godzinach spaceru. Znajdowali się teraz w domostwie zbudowanym prawie w całości z drewna. Przed nimi stała kobieta ubrana w lekki pancerz, długą pelerynę o liściastym kamuflażu i długich, rudych włosach. Spytała przybyłych, czego chcą. Na co Filar Marbrissa odrzekł: przybywamy jako posłańcy sojuszu z północy. Mamy istotne wieści, które są spisane na tym papierze. Po czym miał zaprezentować zwój z pieczęcią Warsteinów, umieszczony w kieszeni jego płaszcza. Kobieta wzięła list i przełamała pieczęć. Następnie zaczęła go czytać. Po chwili ruchem ręki kazała uwolnić przybyszy i oddać im ich broń. Przedstawiła się im jako Francesca Torelli, świeża liderka klanu. Kilka miesięcy temu zmarł jej ojciec i na łożu śmierci wyznaczył ją na nowego lidera. Po przeczytaniu wiadomości spojrzała na Erika i Filara. Powiedziała: wasz sojusz jest dziwny, ale jak najbardziej zrozumiały. Macie wsparcie Hansulów, dlatego w ogóle rozmawiamy. Ale jeśli chcecie naszego wsparcia, musicie zaskarbić sobie zaufanie Fagali. Jeśli oni ruszą, my również ruszymy. Tym razem to Marbrissa miał zacząć unosić się złością, gdyby nie to, że uprzedził go Sudester. Zgodził się na rozmowę z rodem Fagali, jednak tylko wtedy, gdy reszta sojuszu też będzie obecna. Sam przyznał, że sprawę najlepiej przedstawią magowie Zagn. Erik Sudester zaproponował spotkanie w salach Warsteinów. Po wymianie kilku zdań, Francesca Torelli ostatecznie zgodziła się przekazać wiadomość przywódcy Fagali. Później Sudester i Marbrissa zostali odprowadzeni do granicy lasów, z którego przybyli. Stamtąd od razu pognali do siedziby Warsteinów.
To tyle na dziś. Dajcie nam znać w komentarzach, jak podobał wam się ten materiał.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybujcie nasz kanał.
Zapraszamy również na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie.
Do usłyszenia niebawem. Cześć!